W poprzednim odcinku. Tamten wodospad, który widzicie, pod niego można podejść. Bo zaraz będziemy odbijać w te góry, a dokładnie będziemy jechać, pokażę wam, w tamtą dolinę, tam.
To są wiśnie, ale jakie słodziutkie.
Yeah.
Dziwne są, ty na pewno nie osramy się?
Nie, dlaczego? To wow! No i macie, zobaczcie.
Pakujemy się.
Dobry. Państwu bardzo. Mówiłeś, jaki dzisiaj dzień?
Co? Nie, niedziela.
Niedziela. Dzisiaj jest niedziela, bo mamy 3 dni wolnego, czyli mamy jeszcze jutro. Jutro wracamy już do domu, to prawda, ale dzisiaj możemy jeździć. Normalnie tej trasy, którą robimy, nie dalibyśmy rady zrobić w weekend, bo jest za daleko od nas i jeszcze dodatkowo te wszystkie odnogi zajmują strasznie dużo czasu, więc wzięliśmy sobie jeszcze dodatkowy piątek, ponieważ też jest piękny weekend, ciepło, a poniedziałek i jest ciepło, więc chcieliśmy wykorzystać, bo prawdopodobnie już więcej tak nie będzie, idą deszcze.
Poniedziałek. I to jest pierwszy weekend września.
Tak. I jeszcze z planów na dzisiaj to będziemy jeździć po tamach, po szutrówkach górskich i to wszystko w takiej pięknej, pięknej drodze. W ogóle Eksingedalen to jest dla mnie taka prawdziwa żyła złota, że tak powiem, jeśli chodzi o widoki i ten, bo to na 50 kilometrach macie dosłownie wszystko, co tylko możecie sobie wymarzyć. Więc zamykamy naszą chytkę i możemy jechać. Przed nami 300 kilometrów niecałe. Nasze poprzednie razy na tej drodze zawsze były w okolicach czerwca, więc krajobraz wyglądał zupełnie inaczej niż obecnie. Eksingedalen jest Norwegią w pigułce. Na 50 kilometrach są górskie fragmenty, przepiękne doliny, punkty widokowe, wspaniałe wodospady, kręte drogi prowadzące przez malownicze tereny wiejskie, krystalicznie czyste rzeki, a gdyby to było mało, możecie stąd pojechać daleko w góry, na odległe od cywilizacji szutry. Jesteśmy na naszym pierwszym punkcie widokowym i teraz powiem wam taką ciekawostkę. Tam, gdzie są te kamienie, to raz tutaj byliśmy i stało wrzeciono. Normalnie takie zwykłe wrzeciono, wiecie, jak takie stare ten. No a widok stąd jest po prostu obłędny. To jest pierwszy etap tej drogi. Dojechaliśmy tutaj serpentynami i dojedziemy dalej. Teraz wkraczamy w górski etap, a później zjedziemy do dolin, będą wodospady, jeziora, tamy, w ogóle pięknie będzie, zobaczycie. Tutaj opowiadałem chłopakom, że będąc tu rok wcześniej, krajobraz pokrywał wciąż jeszcze śnieg.
Jeżdżąc po Norwegii i chcąc zaliczać takie drogi szutrowe, musicie przygotować się na dodatkowe opłaty. Spora część takich górskich szutrów jest prywatna, co przekłada się na ich dobry stan, ale wiąże się z ceną za przejazd. Dla nas motocyklistów plusem jest, że jeżeli na rozpisce z cenami przy wjeździe na taką drogę nie ma wyszczególnionego motocykla, nie musimy płacić. Drogi, którymi poruszamy się w tym odcinku, należą do firm obsługujących tamy i elektrownie wodne, przez co wszystkie te odnogi były darmowe. To odbicie, na którym teraz jesteśmy, nie pamiętam, jak ono się nazywa, one w ogóle nie mają nazwy. W każdym razie ma 15 km w jedną stronę i 15 km z powrotem. I cały czas wjeżdżamy odrobinę wyżej i wyżej z każdym kilometrem. I cały czas otwierają się nam przed nami nowe widoki, nowe góry. No i teraz na przykład jesteśmy przed kolejnym jeziorem magazynowym do elektrowni wodnych. Bo w Norwegii często, jak na naszej trzytygodniówce, będziecie mogli zobaczyć, że tam bardzo fajnie jest opisany cały system, jak to jest tutaj zrobione, że ta sama woda jest wykorzystywana czasami 6 lub 7 razy do produkcji energii, czyli jest jakby jezioro takie najwyższe, tam jest elektrownia, z tej elektrowni ta woda sobie wychodzi, wpada do następnego jeziora, w którym się magazynuje, tam znowu jest przepuszczana przez elektrownię i tak na przykład 6-7 razy, więc bardzo mądrze i bardzo fajnie jest to wszystko wykorzystywane. Od tego momentu droga zaczęła wspinać się coraz wyżej, a widoki stawały się coraz bardziej otwarte. Jeszcze dodam taką ciekawostkę, że w Norwegii produkcja wodna to obecnie 88% całego wytworzonego prądu, 11% stanowią elektrownie wiatrowe. Pamiętacie, co mówiłem o tamach? Tutaj mamy kolejną na naszej drodze i stąd widok naprawdę wgniatał w kanapę motocykla. Od tego momentu też droga stawała się o wiele bardziej kamienista i pojawiało się coraz więcej dziur. Wkraczaliśmy na ostatnie kilometry tej odnogi.
Wrzesień jest też miesiącem, kiedy to stada owiec są zwożone z gór. Jeśli tak jak my wybierzecie się wtedy na wycieczki, to przygotujcie się na dodatkowe postoje. Będziecie zatrzymywani przez grupy ludzi próbujące przepędzić owce do punktów zbiorczych i powiem wam, że nie jest to łatwe. Kilkanaście razy zatrzymywaliśmy się, gasiliśmy motocykle i bez ruchu czekaliśmy, aż owce nas miną. Wracamy się stąd, tam już dalej jest tylko tama. Zresztą, czekaj Marian, zaraz ci pomożemy. Poczekaj, bo to wiesz, ogólnie jest droga jest coraz gorsza, jest masa jakichś tam obsypań i tak dalej, wiecie, no. Jesteśmy daleko od cywilizacji, jak coś się stanie, to będzie lipa, więc trzeba nie kusić losu, tylko wracać. Mamy i tak jeszcze dzisiaj 265 km do zrobienia, więc trzeba ostrożnie, nie? Także idę pomóc Marianowi. Bardzo często powtarzam, że każdą drogę warto przejechać w obydwie strony. Większość dróg ma swoją ładniejszą stronę lub po prostu pozwala zobaczyć całkiem inne widoki. Tak też było w tym przypadku, gdzie mieliśmy o wiele więcej otwartych przestrzeni niż przy wjeżdżaniu, a to przełożyło się na jeszcze lepsze doznania z przejazdu. Będąc w takich miejscach uważajcie na siebie, bo często nie ma tu zasięgu, a jak widzieliście, takie odnogi mogą ciągnąć się na kilkadziesiąt kilometrów. My mieliśmy akurat świetną pogodę i temperaturę, ale jeżdżąc po takich drogach w czerwcu, o ile oczywiście śnieg na to pozwoli, lub w lipcu, możecie wciąż mieć około 2 do 3 stopni. Jakikolwiek wypadek lub awaria w takich okolicznościach mogą być tragiczne w skutkach. Normalnie jak tutaj jest dużo wody, to jest w ogóle fajne miejsce, bo to nie wygląda stąd tak ekstra albo na duże, ale jak się podjedzie tam dalej i są okres, gdzie jest topnienie śniegu albo są spore opady, ta woda leje się, tak, ta woda leje się dosłownie tutaj, nie?
Woda sięga aż dotąd.
I naprawdę jest wysoko i naprawdę jest wielki ten wodospad. Jak tam się stanie i zrobi się zdjęcie, ktoś tutaj stoi, to ten człowieczek jest taki malutki, ten wodospad jest taki wielki, nie? No teraz już ta woda jest taka, wiecie, pi, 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 nie? Tak ledwo się leje, ale i tak jest naprawdę spoko. Także chcieliśmy wam tylko zatrzymać i to pokazać właśnie, że można stanąć nad samym wodospadem, zobaczyć dolinkę i posłuchać huku wody prosto z drogi praktycznie, nie?
Eksingedalen to też oczywiście kraina wodospadów. I jak ten poprzedni nie był jakiś super mega, można powiedzieć, wybitny na tę porę roku, to ten jest całkiem przyjemny i idziemy go zobaczyć. Można podejść pod niego i zrobić sobie zdjęcie. I zobaczcie jeszcze tutaj. Tutaj szła kiedyś stara droga. Tam, no czekajcie, o. Tam widać, że jest spadek, jest zrobiona barierka jakby. Droga szła tutaj, zawracała. Tu jest ustawione, są kamienie, o. Mur z kamieni jest zrobiony. I droga szła dalej. Pewnie zawracała i szła wtedy tak, jak idzie teraz normalna. Więc sporo w Norwegii można znaleźć takich staroci. W sumie ciekawych.
Przy okazji kilka razy już wspominałem o wyjątkowym wrześniu w tym roku, a tu proszę, temperatura tego dnia 22,5 stopnia to więcej niż potrafi być w lipcu. Od wodospadu przejechaliśmy około pół godziny krętymi drogami Eksingedalen i długimi, zimnymi tunelami dojechaliśmy wreszcie w okolice Mu, a tam udaliśmy się do Modalen. Był to nasz kolejny szutrowy odjazd w tych regionach, który chcieliśmy sprawdzić. Początkowa jazda asfaltem prowadzi brzegiem jeziora, aby następnie odbić w góry. Droga ta ma trochę inny klimat niż poprzednie szutry, a na pewno nie można odmówić jej różnych perspektyw na przejechane przed chwilą odcinki. Droga wije się tu jak wąż i pnie się w górę, pozwalając na obserwację całej okolicy. Trafiliśmy tu oczywiście na kolejną grupę spędzającą owce, co było dość zabawne, bo sami zaganiacze nie mogli się dogadać, czy mamy jechać, czy może jednak poczekać, ale ostatecznie po paru minutach ruszyliśmy dalej w górę.
Marian z racji typowo szosowych opon tracił trochę trakcję na śliskich kamieniach, więc pobiegliśmy pomóc mu zawrócić. Był to też koniec tej odnogi i podczas powrotu pojechaliśmy z Robertem zobaczyć, co jest na drugim końcu rozjazdu dróg. Był to ślepy zaułek, ale jednocześnie były tu też informacje o szlakach górskich, więc można było przyjechać tutaj i zacząć wędrówkę od razu z dobrej wysokości. Ten ostatni podjazd jest ostry i podstępny, z dużymi luźnymi kamieniami, więc uważajcie. W ogóle ostatnie 2-3 km całej tej drogi z lotu ptaka przypominały pewnie tor gokartowy, gdyż prostych odcinków było tu jak na lekarstwo, a zakręt gonił zakręt. Było tutaj też dość stromo, a wszystko razem sprawiało, że raczej ciężko było podziwiać widoki. Zbliżała się pora obiadowa, zjechaliśmy więc do Mu i korzystając z okazji przytankowaliśmy motocykle, po czym w pobliskiej restauracji zjedliśmy całkiem niezłą, chociaż dość drogą pizzę.
A tu w ogóle zobaczcie, jest cała mapka, czyli piszemy witamy w Mu i tu jest w ogóle kiedyś był chyba kamper, taki jakby park, można było zostawić kampera, ale wydaje mi się, że jak jechaliśmy, to już było zamknięte. Są korty tenisowe, jest kościół. My jesteśmy teraz, słuchajcie, tutaj, czyli stoimy właśnie w tym miejscu. A tak wygląda cała mieścina. My będziemy dalej jechać później tą drogą, dalej tam. Już trochę myślałem, że będziemy jechać cały czas w deszczu, ale nagle przestało, więc jest ładnie i niebo nagle robi się całkiem ciekawe. Takie powiedzmy, że nie zanosi się na deszcz. A tutaj jest ciekawostka, wam pokażę. Anno, czyli powstałe w 1873 roku. 150 lat ma jakby działalność tego sklepu. Także została założona 150 lat temu, srogo, żeby to tyle funkcjonowało i to jest najstarszy w Norwegii, swoją drogą. Ciekawostka taka.
Wyszło na to, że bardzo słaba ze mnie pogodynka, bo deszcz jednak nas złapał i był z nami aż do początku naszego ostatniego punktu na dzisiaj. Oczywiście był to kolejny dojazd do oddalonej daleko od cywilizacji tamy. Ten jednak w porównaniu z dwoma poprzednimi nie był aż tak piękny i widokowy. Miał oczywiście swoje momenty i będąc w okolicy warto tu zajrzeć, jednak nie wybrałbym tego fragmentu jako cel sam w sobie.
Jesteśmy na końcu naszego ostatniego dzisiaj odjazdu w góry. Bardzo ładna droga, bardzo otwarte przestrzenie, dużo jazdy wzdłuż jezior i chyba jedna z najprostszych dróg dzisiaj i z wczoraj, bo jest bardzo płaska, bardzo mało wjeżdża się w górę, nie jest zbyt wymagająca, ale są bardzo fajne widoki na jeziora górskie. Także tak jak wcześniej było bardzo stromo, skaliście, było dużo kamieni, trzeba było bardzo uważać, wiecie, bardzo ostre zjazdy później, bez barierek, z jednej strony skały, z drugiej przepaść, ładne widoki, łatwo się zapatrzeć. Tak tutaj w sumie można powiedzieć, że jedzie się troszeczkę w górę płasko, troszeczkę w górę płasko. Bardzo fajna droga za to. Na pewno byłoby ładniej, gdyby była ładna pogoda, ale jest jak jest, także Norwegia pokazała swoje prawdziwe oblicze i znowu zaczyna nam kropić. Także jedziemy na dół. Tu w ogóle trwają jeszcze prace nad tymi tamami. Widać, że one są dość nowe albo jakoś może odświeżone.
Po zjechaniu w dół skierowaliśmy się już na kemping. Mogliśmy dostać się tam na dwa sposoby. Pierwszy to powrót przez Eksingedalen, a drugi to przejazd drogą 569.
Na koniec dzisiejszego dnia, w sumie bardzo ładnego i wymagającego, nie powiem, jesteśmy wszyscy chyba zmęczeni, mamy punkt widokowy, który można przetłumaczyć, nazwę którego przetłumaczymy na jako Paluch Trolla. Byliśmy tu już w 2021 albo drugim, nie pamiętam, i było bardzo ładnie.
I w ogóle nie wygląda jak palec trolla.
No nie, właśnie nie wiem, czemu się tak nazywa. Ale teraz jest tak mistycznie, bo wcześniej to wiecie, było piękne słońce, zero ten, a teraz te chmurki i tam mgła na tych fiordzie, tam, no bardzo ładnie to wygląda, nie? Także Pamiętajcie, żeby się tu zatrzymać, bo drugi raz tu jesteśmy i drugi raz, ej, to tutaj, nagle hamulec i zawrotka i zawracanie na drodze, wiecie, łamanie się na ten, także.
I teraz, jeżeli naprawdę chcecie zobaczyć coś pięknego i przejechać iście niesamowitym kawałkiem tego kraju, koniecznie wybierzcie tą drugą opcję.
Jesteśmy na drodze 569, która prowadzi do drogi E16 z północy i chciałem wam coś pokazać, bo zaraz jak wyjdziecie stąd z tunelu, to waszym oczom po prawej, czy z tunelu po lewej, ukaże się bardzo fajny wodospad. Tada! Proszę bardzo.
Bliskość wody, niesamowita atrakcyjność okolicy, kręte drogi, wspaniale położone miasteczka, widoki na fiord, piękne przystanie, ogromne skały, długie i wysokie mosty. To wszystko znajdziecie na tej drodze. Naprawdę jest to kawałek Norwegii, który po prostu trzeba zobaczyć. Każdy kilometr jest tutaj doświadczeniem samym w sobie.
Dojechaliśmy, słuchajcie, jesteśmy. Nie wiem, ile my dzisiaj zrobiliśmy, chyba 300 coś 30 km, nie, 320, nieważne. W każdym razie jesteśmy zmęczeni, musimy coś zjeść i trzeba się umyć, tak. Także mam nadzieję, że wam się podobał ten epizod, bo nam bardzo, <laughs> bardzo ładne drogi. I mamy nadzieję, że tak wam się podobały jak nam. Także trzymajcie się, cześć.